Elo, elo, z tej strony Kwadrat, a dzisiaj tu jest kolejny odcineczek na moim kanale. I postanowiłem zrobić drugą część Sonic nigdy nie umiera, bo nie miałem nic ciekawego do nagrania. I postanowiłem nagrać sobie drugą część Sonika. A swoją drogą, jak również będzie sytuacja, w której nie będę miał nic do nagrania, to nagram dla was ewentualnie, o, coś sobie grałem. Więc zacznijmy nową grę. Ja sobie wcześniej tu już grałem dla zabawy. No. Sega. Nie, dobra, nie będę was okłamywał. Chciałem nagrać wcześniej odcinek, ale ktoś wszedł do mojego pokoju i gadałem z tą osobą. No. Lecimy! Okej, więc gra powstała bardzo szybko po pierwszej części, mianowicie w 92 roku. Podczas Sonic Tuesday. Tak, w 92 rok chyba, 92 rok został ochrzczony jako właśnie Sonic Tuesday, czyli drugi dzień Sonika. I znowu był projekt na postać do gry i ten konkurs wygrał akurat jeden gość, ten gościu i gościu ze swoim projektem dwuogonowego lisa, czyli Tails Miles Per Hour, czyli już ten ziomeczek, z którym dzisiaj tutaj gram sobie. No. Który mi tutaj pomaga przemierzać różne horyzonty, zakamarki, wszystkiego. No, akurat może jakiś bonusik będzie na koniec za I tam te parę łapek w górę. Czy dwie łapki w górę.
Dobra, jesteśmy. Udało nam się. Tak, tak jeden w sumie. <laughs> A, ta gra ma o jeden akt mniej niż w pierwszej części, bo tutaj teraz będą dwa akty, niestety. O, przyspieszenie! Jedziemy! Bla, ba, ba, ba. Bla, ba, ba. La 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 la. La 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 la. Ba ba ba. Ba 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 ba. Ba ba ba. Dobra. No i koniec fajnej muzyczki. Zdech. O. Idziemy. O, walka, walka z bossem. O, siema! Fajna muzyczka, nastrojowa. O kurde! Wracaj tu!
Kurde. Jest, dobra. Udało się. Spadaj. Wydostaliśmy zwierzaczki na wolność. Uratowaliśmy zwierzaczki. Jestem bohaterem zwierząt. Nie patrz się tak na mnie, Sonic. To prawda. Ten Sonic. Zawsze jestem taki. No, nieważne. O. Moja znienawidzona mapa. Chemical Plant są, kurde, I hate, kurde, I hate. Haters gonna hate. I hate, I dislike this, you know. No. Lecimy. A jeszcze raz dziękuję ci, Damioruk, za subsa, za subskrybowanie mnie. Jestem bardzo wdzięczny. A, i lekcja od wujka kwadrata. Nigdy nikogo nie wpuszczacie za skarby do domu. Jeśli ktoś zadzwoni, to zajrzyjcie przez Judasza, spytajcie się, kto to. Jak wam odpowie, że to kogoś na przykład przyszedł z rodziny, to wtedy poproście dorosłego z rodziny. A jak na przykład nie odpowie, to go nie wpuszczać po prostu, okej? Nie wpuszczać go, jeśli wam nie odpowie. Bo może wam zrobić bardzo dużą krzywdę. Więc to jest taka moja rada ode mnie. Proszę państwa, zdarzyło się coś niesamowitego! <laughs> Przeszłem akt pierwszy Chemical Plant bez żadnych przeszkód. Ja pierdziu, ale mądry jest. Nieważne. Ale jestem sam zdziwiony, że tak łatwo przeszłem. A mam nadzieję, że Zone 2 nie będzie trudny. I hate, I dislike map. Mówię wam już to, naprawdę. No, więc pamiętajcie, nie wpuszczajcie kogo do domu pod żadnym pozorem jakiegoś obcego, nieznajomego.
Ale byłaby kurde mieszanka. Podskok plus rozpęd z tej... Rozpęd z przeszkody. No, tego przyspieszacza powiedzmy. Nie wiem, co to jest dokładnie to ustrojstwo. Ale chyba taki przyspieszacz, bo to jest chyba właśnie taki przyspieszacz. No. O, jest, dobra. No nie, dlaczego ja? Dlaczego ja, kurna? Dlaczego kurja? O nie, ja się nie wydostanę. I hate this, I dislike this map. O, dobra. Nie. Nie! Nie! Nie dam się! Nie! Nie i gnój. No i się nie udało. I się kur utopił. Ale nie, dobra, nieważne, na tym zakończymy ten odcineczek, więc posłuchajcie. Jeszcze mam życie zapisane, może. Słuchajcie, ja się z wami żegnam i pamiętajcie, nie puszczajcie nikogo do domu. Kogoś, kogo nie znacie, więc no. Pa, i pamiętajcie, Sonic nigdy nie umrze! Nigdy, on zawsze będzie żył w naszych sercach, w sercach fanów Sonika. Bye!